Być może ten film uratuje komuś życie. Historia Rilee Goodrich i Anthony'ego Barajasa zaczęła się, gdy postanowili wspólnie wybrać się do kina na swoją pierwszą randkę. Podczas seansu Rilee wysłała wiadomość do mamy, że film wydaje się jej nudny, ale bardzo cieszy się z czasu spędzonego z Anthonym. Po tej wiadomości Rilee już więcej się nie odezwała. Kiedy seans dobiegł końca, zapalono światła i jeden z pracowników odkrył martwe ciała Rilee i Anthony'ego. Sprawa Rilee Goodrich i Anthony'ego Barajasa. Rilee Goodrich urodziła się i wychowała w mieście Corona w Kalifornii, gdzie mieszka nieco ponad sto pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. W szkole cieszyła się dużą popularnością, będąc członkinią drużyny cheerleaderek i grając w siatkówkę. Była towarzyską i wesołą dziewczyną, która łatwo nawiązywała nowe znajomości. Po ukończeniu szkoły średniej otrzymała stypendium na Uniwersytecie Wielkiego Kanionu w Phoenix w Arizonie, co wymagało od niej przeprowadzki z rodzinnego miasta. Mimo to starała się odwiedzać rodzinę, gdy tylko mogła. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Rilee pomyślnie zakończyła pierwszy rok studiów i wróciła do Korony na święta. czwartego lipca, w Dzień Niepodległości, jej przyjaciele zorganizowali dużą imprezę, na której poznała Anthony'ego Barajasa, o rok starszego od niej. Anthony urodził się dziewiątego sierpnia dwa tysiące pierwszego roku i był synem Briana oraz Catherine Barajas. Od najmłodszych lat wyróżniał się zdolnością nawiązywania kontaktów z ludźmi i wykazywał dojrzałość, która przerastała jego wiek. W szkole Anthony był znakomitym uczniem i sportowcem. Regularnie grał w piłkę nożną i trenował sztuki walki. Dodatkowo zdobył dużą popularność na TikToku, gdzie założył konto w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a już dwa lata później przyciągnął około miliona obserwujących. Anthony był także aktywny na Instagramie, gdzie chętnie dzielił się fragmentami swojego życia. Nie miał jeszcze jasnej wizji swojej przyszłości. Rozważał kontynuację kariery w internecie, ale czasami myślał o spróbowaniu czegoś zupełnie innego. Wracając do imprezy czwartego lipca, Anthony i Rilee od razu przypadli sobie do gustu, rozmawiając przez wiele godzin. Po wymianie kontaktów kontynuowali rozmowę w mediach społecznościowych, w końcu decydując się umówić na pierwszą randkę.
Choć Rilee skończyła osiemnaście lat, postanowiła, że najlepiej będzie, jeśli jej rodzice najpierw porozmawiają z Antonim, aby upewnić się, że zaakceptują ewentualny związek. Rilee była bardzo związana ze swoimi rodzicami, a ich zgoda miała dla niej ogromne znaczenie. Kiedy jej ojciec spotkał się z Antonim, chłopak początkowo nie wywarł na nim dobrego wrażenia. Zwłaszcza ze względu na to, że zarabiał na życie tworząc nagrania na TikToku. Z czasem, gdy lepiej się poznali, ojciec Rilee zmienił zdanie i zaakceptował wybór córki. Umiejętność komunikacji i zdobywania sympatii należała do mocnych stron Antoniego, który okazał się uprzejmym młodym człowiekiem z doskonałymi zdolnościami interpersonalnymi. Po uzyskaniu zgody rodziców, Rilee i Antoni postanowili wybrać się do kina Regal Edwards w Koronie, aby obejrzeć film zatytułowany Forever Purge, czyli w Polsce Noc Oczyszczenia na zawsze. Większość z Was prawdopodobnie nie zna tego filmu, więc dla niewtajemniczonych fabuła rozgrywa się w dystopijnym świecie, gdzie raz w roku przez dwanaście godzin wszystkie przestępstwa w Stanach Zjednoczonych stają się legalne. To horror akcji pełen głośnych dźwięków, krzyków i strzałów. Zanim para udała się do kina, postanowili najpierw zjeść kolację w restauracji, nie wiedząc, że będzie to ich ostatni wspólny posiłek. Po kolacji Rilee i Antoni poszli do kina. Było około godziny dwudziestej pierwszej, a seans miał rozpocząć się o dwudziestej pierwszej trzydzieści i zakończyć bliżej północy. Ponieważ był to dzień roboczy, w kinie panowała cisza. Sprzedano zaledwie sześć biletów, z czego dwa należały do Rilee i Antoniego, a pozostałe cztery kupiła grupa przyjaciół. Wszystko wyglądało normalnie i rutynowo. Młoda para, podekscytowana swoją randką, weszła na salę kinową, gdzie rozpoczął się seans. W trakcie oglądania filmu Rilee wysłała swojej mamie wiadomość, w której napisała, że film jest trochę nudny, ale bardzo podoba jej się randka z Antonim. To była ostatnia wiadomość, jaką jej mama otrzymała od swojej córki. Film dobiegł końca, a sala kinowa miała zostać posprzątana. Pracownik kina wszedł do sali i zdziwił się, widząc, że młoda para nadal siedzi na swoich miejscach. Z daleka pomyślał, że pewnie zasnęli podczas seansu. Jednak podchodząc bliżej, doznał szoku. Rilee i Antoni byli ciężko ranni, z ranami postrzałowymi głowy, a wokół rozprysnęła się krew. Natychmiast wezwano pomoc, dzwoniąc pod dziewięćset jedenaście. Przybyła karetka pogotowia i policja. Medycy sprawdzili ciała i stwierdzili, że Rilee już nie żyje, ale Antoni, choć w stanie krytycznym, wciąż oddycha.
Został pilnie przetransportowany do najbliższego szpitala i podłączony do aparatury podtrzymującej życie. Rodziny młodej pary zostały powiadomione o zdarzeniu i natychmiast udały się do szpitala, by rozmawiać z policją i przekazać wszelkie informacje, które mogłyby pomóc w śledztwie dotyczącym tej okrutnej zbrodni. Śledczy rozpoczęli dochodzenie od kina, w którym doszło do tragedii. Rilee i Anthony mieli rany postrzałowe, co oznaczało, że ktoś musiał strzelać. Początkowo teoria zakładała, że jedno z nich zastrzeliło drugie, a potem popełniło samobójstwo. Jednak nie znaleziono żadnej broni, a u żadnej z ofiar nie stwierdzono śladów prochu na rękach. Dodatkowo zniknął portfel Rilee, co sugerowało, że sprawca okradł ją po dokonaniu tej brutalnej zbrodni. Z tego powodu początkową teorię szybko odrzucono. Standardowe procedury dochodzeniowe obejmują zebranie próbek D N A i odcisków palców z miejsca zbrodni, by zidentyfikować sprawcę. W kinie okazało się to jednak praktycznie niemożliwe ze względu na ogromną liczbę odwiedzających, którzy pozostawiali tam setki, jeśli nie tysiące śladów D N A i odcisków. Dlatego detektywi musieli zastosować inne podejście. Tymczasem tragiczną historię Rilee i Antoniego relacjonowały media, szybko zdobywając uwagę opinii publicznej. Wielu ludzi było wstrząśniętych i zadawało sobie pytanie, jak mogło dojść do tak przerażającego zdarzenia w kinie, a jednocześnie nikt tego nie zauważył. W efekcie ludzie zaczęli bać się chodzić do kina, obawiając się, że mogą doświadczyć czegoś podobnego. Ten strach był jak najbardziej uzasadniony, ponieważ sprawca wciąż pozostawał na wolności, co oznaczało, że mógł zaatakować ponownie. Wiadomości o tym okrutnym przestępstwie szybko przekroczyły granice Kalifornii i wkrótce cała Ameryka dowiedziała się o losie młodej pary. Media nie mogły jednak pomóc w samej sprawie, ponieważ wówczas nie istniał nawet przybliżony portret pamięciowy podejrzanego. Mogły jedynie informować opinię publiczną o postępach w śledztwie i najnowszych ustaleniach. Wracając do samego śledztwa, detektywi przeprowadzili rozmowy ze wszystkimi pracownikami kina. Okazało się, że na ten konkretny seans sprzedano jedynie sześć biletów, co stało się cennym tropem. Dwa bilety należały do Rilee i Antoniego, co oznaczało, że w kręgu podejrzanych pozostały cztery osoby. Policja założyła, że być może cała czwórka była w jakiś sposób zamieszana w to przerażające przestępstwo. Taki wniosek opierał się na tym, że trudno było uwierzyć, iż nikt z obecnych nie usłyszał dwóch strzałów w zamkniętym pomieszczeniu.
Jednak później funkcjonariusze zwrócili uwagę na fakt, że w kinie emitowano brutalny film pełen głośnych scen walki i strzelanin. To sugerowało, że sprawca mógł wykorzystać jeden z tych głośnych momentów, by oddać strzały bez wzbudzania podejrzeń. Taka obserwacja nie wykluczała, że wszyscy czterej byli zaangażowani w przestępstwo, ale wyjaśniła, jeśli byli niewinni, dlaczego mogli nie zareagować na strzały z powodu hałasu filmu. Detektywi próbowali zdobyć więcej informacji o tej czwórce od pracowników kina. Jednak ponieważ zakup biletów nie wymagał okazania dowodu tożsamości, policja miała jedynie opisy wyglądu z relacji świadków. Zgodnie z ich zeznaniami, podejrzanymi była czwórka młodych ludzi pochodzenia latynoskiego, która wydawała się być grupą przyjaciół. Dysponując tymi informacjami, policja intensywnie pracowała nad ustaleniem tożsamości tych osób. Wkrótce otrzymała kilka anonimowych zgłoszeń. Jedno z nich twierdziło, że zna miejsce pobytu sprawcy, co doprowadziło funkcjonariuszy na Envoy Street w El Cerrito. Tam odnaleziono przyczepę kempingową, w której mieszkał młody mężczyzna o imieniu Joseph Jimenez. Po przesłuchaniu Josepha jego odpowiedzi były nieskładne i sprzeczne. W trakcie przeszukania przyczepy policjanci znaleźli broń palną oraz portfel Rilee. Joseph natychmiast został aresztowany, a broń zabezpieczona jako dowód. Funkcjonariusze dostrzegli, że kaliber broni był zgodny z tym, którego użyto podczas ataku na Rilee i Antoniego. Pistolet został wysłany na ekspertyzę balistyczną, a jej wyniki potwierdziły, że to właśnie ta broń została użyta do zabójstwa w kinie. Nawet w obliczu mocnych dowodów Joseph nadal zaprzeczał swojej winie. Sprawdzenie danych wykazało, że Joseph nie był wcześniej karany, a policji udało się również zidentyfikować i odnaleźć trzech pozostałych młodych ludzi, którzy byli w kinie razem z nim w czasie przestępstwa. Podczas przesłuchań przyznali, że są jego przyjaciółmi, ale stanowczo zaprzeczyli jakimkolwiek związkom z tym okrutnym czynem. Policja została poinformowana przez przyjaciół Josepha, że jego zachowanie tamtego wieczoru było niezwykle dziwne. Mówili, że mamrotał coś pod nosem i rozmawiał sam ze sobą, jakby był nieobecny lub w zmienionym stanie świadomości. Po zakupie biletów cała czwórka weszła do sali kinowej i zajęła miejsca. Joseph wciąż dziwnie się zachowywał, wykrzykiwał niezrozumiałe słowa i rozmawiał z samym sobą.
W pewnym momencie podczas seansu wstał i powiedział swoim kolegom, że musi pójść do toalety. Zamiast tego poszedł na parking, wyjął z samochodu jakieś pudełko i wrócił na salę. Usiadł obok przyjaciół, a gdy zapytali go, co znajduje się w pudełku, spokojnie odpowiedział: pistolet. Początkowo uznali to za żart, ale jego ciągłe dziwne zachowanie szybko wzbudziło w nich niepokój. W obawie o swoje bezpieczeństwo trójka przyjaciół powiedziała Josephowi, że także idą do toalety, po czym zdecydowali się opuścić kino. Później przyznali policji, że nie mieli pojęcia, co Joseph zamierza zrobić z pistoletem, ale byli zbyt przestraszeni, by się mu sprzeciwić lub by go powstrzymać. Myśleli nawet o tym, aby spróbować go przekonać do wyjścia, jednak obawiali się, że jeśli go zdenerwują, to może ich zastrzelić. Po ich wyjściu z sali kinowej w środku pozostali tylko Joseph, Rilee i Anthony. W pewnym momencie podczas seansu Joseph wstał i podszedł do młodej pary. Rilee i Anthony nie zauważyli, że zbliża się do nich, gdyż siedzieli w rzędzie przed nim. Kiedy był wystarczająco blisko, Joseph wycelował pistolet w tył głowy Rilee i oddał strzał. Rilee, niczego się nie spodziewając, nie miała szansy zareagować i według lekarzy zmarła od razu. Słysząc dźwięk strzału, Anthony odwrócił głowę i w tym momencie Joseph ponownie strzelił, trafiając go w oko. Po tym przerażającym czynie Joseph schował pistolet z powrotem do pudełka, ukradł portfel dziewczyny i opuścił kino, wsiadając do swojego samochodu i uciekając z miejsca zbrodni. Policja ustaliła, że Joseph nie znał swoich ofiar. Atak był całkowicie bezsensowny i pozbawiony motywu. Biorąc pod uwagę dziwne zachowanie Josepha, o którym mówili jego przyjaciele, policja podejrzewała, że może on cierpieć na zaburzenia psychiczne lub był pod wpływem substancji. W późniejszym oświadczeniu Joseph przyznał się do zastrzelenia niewinnej młodej pary, jednak szybko zaczął się usprawiedliwiać, twierdząc, że cierpi na schizofrenię. Wyjaśnił, że w dniu zbrodni słyszał głosy, w tym jednej, którą nazywał Abigail. Joseph dodał, że powinien przyjmować leki, ale nie robił tego od kilku dni, ponieważ zabrakło mu pieniędzy. Im dłużej ich nie brał, tym silniejsze stawały się głosy w jego głowie. Twierdził, że głosy ostrzegały go przed niebezpieczeństwem, ponieważ rzekomo nastolatkowie z Korony chcieli go zabić.
Wtedy Joseph postanowił kupić pistolet dla własnej ochrony i to z tej broni odebrał życie Rilee i Antoniemu, rzekomo na polecenie głosów, które słyszał. trzydziestego pierwszego lipca, zaledwie pięć dni po zbrodni, lekarze, którzy starali się uratować życie Antoniego, ogłosili, że nastąpiła u niego śmierć mózgu i nie ma już nadziei na uratowanie go. Ta tragiczna wiadomość wstrząsnęła nie tylko rodziną młodego mężczyzny, ale także jego licznymi fanami na TikToku, którzy śledzili go w mediach społecznościowych. Mimo świadomości powagi jego stanu, wszyscy mieli nadzieję, że uda się go ocalić. Według niektórych doniesień, Antoni był dawcą organów, a niektóre z jego organów zostały przekazane, aby uratować życie innym osobom potrzebującym przeszczepu. Kilka dni później rodziny Rilee i Antoniego spotkały się, aby oddać im ostatni hołd. Ceremonia pożegnania była niezwykle emocjonalna, a wzięły w niej udział setki osób, które chciały wesprzeć rodziny ofiar. Podczas swojej pierwszej rozprawy sądowej Joseph nie przyznał się do winy, powołując się na niepoczytalność. Jego adwokat stwierdził, że cierpi na schizofrenię i że w dniu popełnienia przestępstwa był w stanie psychicznym, który uniemożliwiał mu pełne zrozumienie własnych działań. W związku z tym Joseph został skierowany na badania psychiatryczne, mające na celu ustalenie, czy rzeczywiście cierpi na zaburzenia psychiczne, które mogły wpływać na jego zachowanie. Ta okoliczność spowodowała, że proces sądowy przeciągnął się ponad dwa lata, kończąc się dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W lutym tego roku Joseph wreszcie stanął przed sądem, a główny argument obrony nie uległ zmianie. Joseph cierpiał na schizofrenię, a odstawienie leków doprowadziło do pogorszenia jego stanu psychicznego, co miało tragiczne konsekwencje. Wyniki badań wykazały, że chociaż rzeczywiście ma on zaburzenia psychiczne, nie był na tyle niepoczytalny w dniu przestępstwa, by całkowicie stracić kontrolę nad swoim zachowaniem. Prokuratura zabezpieczyła z telefonu Josepha nagrania wideo z dnia zbrodni, na których sprawca zachowywał się całkowicie normalnie. Co więcej, oskarżenie argumentowało, że gdyby Joseph rzeczywiście był niepoczytalny, nie ukradłby portfela Rilee po jej zabójstwie. Ten akt kradzieży jednoznacznie dowodził, że był świadom swoich działań oraz ich konsekwencji. Przyjaciel Josepha, Carlos Gonzalez, który był z nim w kinie w dniu tragedii, złożył zeznania podczas procesu.
Carlos opowiedział, że Joseph nagle zaczął się dziwnie zachowywać, a kiedy pokazał im pistolet, on i jego znajomi przestraszyli się i postanowili opuścić salę. Stwierdził również, że gdyby przewidział nadchodzące wydarzenia, zrobiłby wszystko, aby temu zapobiec. Pod koniec procesu sędzia orzekł, że Joseph Jimenez był w pełni poczytalny w dniu popełnienia zbrodni i całkowicie zdawał sobie sprawę ze swoich działań oraz ich możliwych konsekwencji. W rezultacie Joseph został skazany na dożywotnie pozbawienie wolności bez możliwości warunkowego zwolnienia. Obecnie odbywa karę w więzieniu stanowym w Kalifornii, gdzie spędzi resztę swojego życia. To już wszystko. Dziękuję, że obejrzeliście ten film do końca. Dziękuję za lajki i subskrypcje, a także za komentarze. Pamiętajcie, że czytam je wszystkie. Dbajcie o siebie i swoich bliskich. Bądźcie ostrożni.